Witajcie moi drodzy w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj obejrzymy sobie cringe'owe filmiki na Reddicie.
I bought myself a dog today, and I think he's pretty smart. You see, I went up to him, and I says, what is on a tree? And he started barking. I said, that's pretty amazing. So I asked him another question. Hey, what's on a house? Roof, roof, roof.
Why are we still here?
Roof. He is really amazing. He said roof.
Mam problem z tym, że nie dam rady tutaj zatrzymywać spacją tych filmów. Natomiast jeżeli gość w taki sposób mówi naturalnie, to nie zdziwiłabym się, gdyby ten pies był mądrzejszy nawet od niego.
So then I had to ask him one more question. I says, who are you going to vote for for presidency? And he said, Biden, Biden. Oh, I got a dumb dog.
Aha, żart polityczny! <laughs> To zadziałało. Kolejny film i może nie będę go tym razem próbować powiększyć. Czekamy na burgera. I się na mnie gapią. Jakby ktoś się na mnie tak patrzył, to bym wyszła. Nie jest dla was creepy? W szczególności to. Czuję się osaczona. Idźmy dalej.
Stranger.
Ona wyjdzie! Ona wyjdzie! Wychodzi!
この爪欲しいな。
Wyszła! Teraz możecie mi mówić mistrz przewidywania przyszłości. Idę sobie na randkę. Ale widzę kogoś innego. Aha, muszę zagadać. Nie, nie potrafię. Aha, muszę zagadać. Kapitan Hak. Uuu. Uff. Nie wiem, czy czujecie ten sam ból, co ja, natomiast nawet nie wiem, czy można to nazwać guilty pleasure.
Ale gość sam nie potrafi wytrzymać tego bólu z cringe'u po prostu. A jednak dalej pcha go coś, żeby jednak to zrobić. Żeby jednak to zbierać kilka tych lajków. Uff, jeszcze gorzej. Nie. Nie, nie, nie. O nie. Przy tej dziewczynie już wiem, co nas niestety czeka. Widziałam ją kilka razy i myślę, że nie tylko ja. Z jednej strony nie chcę tego oglądać, z drugiej strony podbudowywuje mi to bardzo moje ego. Także obejrzmy sobie to. Zacięło się, XD.
Hello?
I can smell something is wrong. Talk to me, baby girl.
Promise me you won't get angry.
The dragon could not make that promise.
It's Ryan. He cheated on me.
The dragon is waking up.
Będzie ła.
I can't stop it.
Będzie ła.
No, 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 stop. Just breathe. Just breathe. Don't think about him. Just look in my eyes, okay? Just look at me.
He will pay for this.
My true protector.
Let me keep you safe, girl.
I owe my life to the dragon.
Come sit on Dragon's lap. <laughs>
Uuu. Oglądamy jeszcze tylko jeden filmik, bo jest to dla mnie stanowczo za dużo. Moment, w którym ogarnęłam, że potrafię śpiewać i dalej nie mogę uwierzyć, że mam to na wideo. Puśćmy to.
I can buy myself flowers.
Nie ma tragedii.
I can buy myself flowers.
Tu jest w innym tonie chyba.
<laughs> Okay. I can buy myself flowers.
<laughs> Nie. Nie. Kwestia tego. Piękne, jak raz ludzie próbują przekonać innych, że złapali coś przez przypadek, ustawiając kamerę, siadając przy książce i udając, że się ją czyta. A dwa, że tacy ludzie naprawdę uważają, że potrafią śpiewać. Ja nie potrafię śpiewać, niestety, co nie zmienia faktu, że pod prysznicem jestem naprawdę głośną osobą. Ale nikomu, ale to nikomu nie zrobiłabym takiej krzywdy, żeby zacząć przy nim śpiewać. Intencjonalnie. Tym sobie dzisiaj skończymy. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to bardzo mi miło. Do zobaczenia w następnym filmie. Możecie sprawdzić również inne moje materiały. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!